Hej, siemanko, jestem Miazga16, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Hill Climb Racing 2. W dzisiejszym filmie kupimy coś ciekawego, także zapraszam do oglądania. Na początek otworzymy sobie darmową skrzynkę. Spoko rzeczy. Przejdźmy teraz do zakładki wyścigi. No tutaj te skrzynki sobie na później otworzymy. To kosztuje 4000, więc musimy zrobić jeden wyścig. Niestety będzie tutaj też niedługo boss. Byśmy mogli przejść na złoto. Może dzisiaj uda nam się wbić złoto, zobaczymy. O, nie wiem, czy nie będę mieć teraz czwartego miejsca. Będę mieć trzecie miejsce. No, niestety. Nie dałbym rady nawet ich pokonać, ale miałem najlepszy czas. Tak, jak. Jedziemy, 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 bo może uda się teraz. Nie no. Przez tę wodę przegramy teraz, no niestety. Nie wbijemy jednak złota. To jest strasznie popieprzone, że te samochody nagle się tak zatrzymują w wodzie. Dobra, przegraliśmy, dobra, wiecie co, nie ma co, wychodzimy z tego wyścigu. A bo tu są 4 wyścigi teraz. Oni mają te zbyt dobre fury. Chociaż teraz uda się, a i tak stracimy, i tak przegramy. I tak zresztą będę mieć ostatnie miejsce. No, mało tego, że będę mieć ostatnie miejsce, to jeszcze stracę punktów, które zyskałem, wygrywając wcześniejsze wyścigi. I od nowa będę musiał te wyścigi wygrywać. Do tego złota raczej nie będziemy wbijać. No, czwarte miejsce mówiłem, no nie jeszcze te popieprzone reklamy dają, no.
No mówiłem i straciłem, no. Ty co, otwórzmy te skrzynki. Musimy zdobyć pieniądze, żeby ulepszyć samochód. Takie średnie. Od razu unboxing skrzyneczek jest. Proszę bardzo. Steve, co to jest? To jakaś czapka? Chyba nie wiem, czapka chyba jakaś. Wszystko do tego jakiegoś motoru, a ja nie mam motoru, halo no. Okej, to ulepszymy sobie. Co możemy ulepszyć? AWD. Będzie trochę lepiej jeździć. Samochód. Jeżeli nie ma to spróbujmy jeszcze raz. No, właśnie tutaj uda mieć pierwsze miejsce. Uda się, mamy pierwsze miejsce, elegancko. Zawsze mi tak przewraca. Jest doładowanie, nice. No i tak się wygrywa wyścigi. Oczywiście, jeżeli chcecie kolejny odcinek, to może będzie to unboxing tych całych skrzynek za diamenty, chociaż nie wiem, czy zdobędę tyle diamentów, ile tam potrzeba. Przegrałem oczywiście, dobra. Tak, nie, drugie miejsce mam. Jakie głupie gry teraz. No nic, musimy trochę jednak pościgać się. To dzisiaj będą same wyścigi takie normalne. No nie, znowu te super jeepy. One są naprawdę mocne. Chodzi o moc silnika. Tak zresztą nawet jak wjeżdżają pod górkę, to lepiej takim jest wjeżdżać tym super jeepem niż tym, którym ja mam. Chociaż tamte nie jest, te, które teraz jeżdżą tutaj, to nie są aż tak bardzo ulepszone jak poprzednie, którymi przegrałem.
Ustawię tyle głośności. No i pierwsze miejsce, elegancko. Och, jest ten dźwięk łamania karku, to jest takie nieprzyjemne. I elegancko. Pierwsze miejsce. Okej, chcę. To będzie chyba ten prawie ostatni wyścig. Chcę właśnie pokonać bossa, żeby zdobyć złoto. Gdy zdobędziemy złoto, możemy stworzyć własną jakby drużynę, grupę. Ekipę tutaj możemy, nie wiem, chyba dodać jakieś osoby. Nie wiem, jak to wygląda, bo jeszcze nie zdobyłem złota w tej grze. Oczywiście zdobycie złota to nie koniec, ale no, że będę mógł stworzyć ekipę, ale nie wiem właśnie czy... O, to są tylko dwa wyścigi, czy te... Stworzę tę ekipę, no bo nie wiem, czy będę nagrywał też tyle odcinków. Czy uda się pobić tutaj rekordzik na tej mapie? Chyba nie. 26 sekund. Karta do podróżowania. I mamy skrzynkę jeszcze jedną, więc otworzymy ją. Za 10 wyścigów wygranych 3000. Aż. Czekajcie, muszę zrobić cięcie. Witam was po cięciu. Cięcie było zresztą króciutkie. Nie dostaliśmy zresztą nic ciekawego. A to otworzymy od razu. I no i dobra, moi drodzy. Kolejny wyścig.
No nie no. Ja w tej grze zawsze to tak głupio wygląda. O. No cóż, no przegram, tu jest buggy i super jeep. O, oho, ale ich wyprzedziłem, bo ten jeep, ten super jeep się tak odbił od ziemi. Ale on chyba mnie wyprzedzi teraz. I wygramy, mamy pierwsze miejsce, chociaż ten wyścig przegrany pierwszy. Okej, jedziemy. Okej, wjedziemy sobie pod wodę. Szybko. Pam. Tu już by mnie mógł ktoś wyprzedzić. Srebro trzeci poziom. Chociaż nie wiem, czy jest sens zbijania złota. Zresztą 3 odcinki wystarczą tej gry. I gdyby porównać tę grę do pierwszej części, to pierwsza część była trochę lepsza. Bo tak na przykład skuter. Na skuterze to w tej grze strasznie buja, tym kolesiem oczywiście. I dlatego w poprzednim odcinku wypadł mi śmiesznie do przodu i zginęłem przez to. I ogólnie było więcej pojazdów, map, więcej było. W ogóle nie wiem, czemu ludzie biorą autobusy na takie wyścigi. No i zobaczcie, gościu zginął. Po co był mu autobus na taki wyścig? Chociaż nie, chyba nie zginął, ale chyba on stąd już nie wyjedzie. No, rekord dzik pobity.
Okej. 11 sekund mamy już tutaj przy... Czasami w ogóle też zauważyłem, że udaje się wyprzedzić te niby lepsze fury, jakieś bardziej ulepszone, gdy jest powiedzmy jakaś górka albo woda. Okej, mamy 9 pucharków teraz wygranych. Powinniśmy wygrać, o 13 minut już nagranych jest. Sporo. I mamy już bossa. Wiecie co, pojadę jeden raz tutaj, żeby zdobyć na ulepszenie silnika monet. Ponieważ boss nie jest taki tutaj prosty. Jak on ma dziwną furę, bo już próbowałem go pokonać, bo dwa razy przegrałem. No dosłownie chyba o 2 sekundy mnie pokonał. Wyprzedził mnie tak 2 sekundy. I też jak, nie, w poprzedniej części też to było, jak jeździ się po tym wiszącym moście, wjedzie się z dużą prędkością, zobaczcie, to będę przyspieszę, tak ten, jeżeli ten sznur tak lata, to jest możliwość, że ten sznur nas wybije do góry i ten czasami tak pod górkę można fajnie wyjechać szybciej dzięki temu. Zresztą nie zawsze, ale czasami. Trzeba jeszcze tak z 500 monet. Nie, ile to było? 7400 to nie. To 800. O nie, chyba minąłem paliwo. Na farcie, to było... Na farcie to paliwo zdobyłem. Skuter mnie jeszcze zdążył dogonić. A to kurde, normalnie driver jeden.
Też pobrałem sobie parę fajnych gier, tutaj znalazłem. W sklepie Play, myślę, że są fajne do nagrania. Może nie wiem, czy ktoś skojarzy z was. Katapulta, znaczy w tłumaczeniu się na polski. Są dwie, znaczy jakby jest jedna pierwsza część, tylko tyle, że jest druga jakby pierwsza, tylko no taka jakby inna edycja. I druga część. Gierka jest naprawdę fajna, polega na celności. Celności gracza. Takie gry właśnie lubię. No i tutaj w ogóle też jest jedna ciekawostka, że tutaj o wiele mniej jest monet na mapie do zdobycia, do zebrania. I dodatkowo za latanie dostajemy mniej monet. Dostajemy mniej monet, ale za to na przykład za każdą jedną sekundę dostajemy pieniądze. Tak, nie, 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 już prawie było, no. Nie cofaj się, nie cofaj się. No go zawsze tak przechyla. Uda się? Tak, pobiłem o metr. To niezły wynik. O, wcisnąłem pedał gazu przez przypadek i przejechali. No cóż. Pojedziemy tak, żeby zdobyć 7400. Tam się gdzieś rozkluka po drodze. Ulepszę silnik i pójdziemy walczyć z bossem. Może nam się uda, może nie. Fajnie by było go pokonać. Zdobędziemy wtedy złotą możliwość stworzenia tej drużyny. No i oczywiście kolejne pojazdy nam się odblokują. Mam naprawdę mnóstwo odblokowanych, tylko nie kupionych. Tutaj mam 7400. Reklama. No znowu ta sama. Zanim to przecież jeszcze nie ulepszone, halo. Zobaczcie, jak ten boss wygląda, patrzcie jaka. To jest chyba w ogóle fura z tego filmu Mad Max.
Tak, nawet ma taką nazwę. No, trudno jest go pokonać, bo on ma takie wielkie koła, że go nie te, no, ta trawa blokuje go, a go nie. Widzicie, już mnie pobił. 2 sekundy. Znaczy się 4 wyścigi. Zobacz. Dajesz. O nie. No i ta woda jeszcze blokuje, no. Co za gówno. Bo naprawdę trudno jest pokonać. No jedź, jeszcze się blokował, no co za czub tego kierowcy. Jedź szybciej. O Boże, jeszcze się będzie przekręcał, no. Będzie go stawiał na kole. Szybciej. No kurde, w dupie mam ten... Wiecie co, już powoli tracę nadzieję na to, że go pokonam. Jakbym fury nie ulepszał, to i tak zawsze te 2 sekundy jest. Ech. No, niestety chyba go nie pokonam. To jest jeszcze drugi pod rząd powiedziałem, ale chodzi mi o to, że tutaj na tej mapie akurat nie pokonam go. Bo tu często są te mosty, one są, zobaczcie. Blokują, znaczy trochę mi tak odrzuca mnie przy wyjeżdżaniu właśnie z tego mostu. No i pobiłem rekord, a i tak przegrałem. I 0 pucharów, oczywiście srebro. I cofnie mi znowu na tym kolejnej, będę musiał znowu wygrać chyba za 3 wyścigi, żeby tu dotrzeć, zobaczcie. 3 albo nawet i 4. Masakra. Nawet te skrzynki nie pomogły, czekajcie. Otwórzmy teraz tę skrzynkę. Nic ciekawego. Mieliśmy tę mapę nową kupić.
Właśnie. Bo skupiłem się głównie na próbie tamtego. Spróbujmy przebić tutaj te odległości, które nam tutaj proponuje, czyli nam proponuję tutaj, żebyśmy przejechali 500 metrów. Ok, będzie skrzynka darmowa. Bo mieliśmy kupić tę mapę, a zapomniałem o tym. Także ktoś zapomniał, to oczywiście na końcu jest. Często widzę, że ktoś nie ogląda do końca, na przykład ktoś mówi na początku, że teraz to zrobimy, a na przykład zapomnę o czymś, to możliwe, że to zrobię to na końcu, a jak nie, to możliwe, że całkowicie zapomniałem. Te worki z monetami, one są naprawdę fajne, bo jest dużo tego wszystkiego. Skrzynka jeszcze pół kilometra i kolejna skrzynka. Okej, hajsik, paliwko. Pojedziemy też tu skuterem dla porównania. Łup, tu już bym się wywalił. Okej. To 103, 100 metrów już. Pojedziemy. Tam. O nie, tu jest ta woda. Nie, to tak. No trochę jest wody. No, kamienie były. Na szczęście. Nie, wycofaj, wycofaj. O nie, no, najgorzej. I wyjedziemy teraz stąd. Co za bezsens. Ej, no chyba niedopracowana do końca jest gra. Jeżeli chodzi o jazdę jeepem. Skończyło się paliwo, a koleżka jeszcze jedzie. Magia. Ale to było no naprawdę niedopracowane. No chyba, że to było, nie wiem, jakoś specjalnie zrobione. A coś mi, jakoś mi się nie wydaje, żeby tak coś takiego zrobili. Dobra, skuterkiem teraz pojedziemy. Widzicie, znowu go tak przechyla. Masakra.
O, znowu wsadził nogi tam, gdzie powinien je trzymać, a nie pod kołami, jak wtedy, jak w poprzednim odcinku, co w ogóle nie nogi, on cały wpadł. Ach. Zarzucę go za bardzo teraz. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam was do subowania kanału, zostawienia łapki w górę, komentowania, udostępniania. Na razie, cześć. Hej, hej, jeżeli ktoś by chciał, nie wiem, unboxing tych skrzynek za diamenty, to nie wiem, czy zrobię to, bo to, czy nie mam już diamentów w ogóle. To za diamenty się kupuje, także to chyba będzie ostatni odcinek z tej gry raczej na moim kanale, także do zobaczenia, na razie, cześć, hej, hej.